Usiądziemy ile się da wygodnie, jak się da wygodnie usiądziemy sobie. A panie, szanowne panowie, mamy okazję dzisiaj przed nią w naszym uniwersytecie, a właściwie na zajęciach w ramach kształtowania sylwetki, którą prowadzi pani Maria. Oczywiście z inicjatywy pani sympatycznej, która do nas zadzwoniła chyba w środę czy w czwartek, że myśmy pana nie przyjęli. Mówimy, a jak się nazywa? A on się nazywa Władysław Kozakiewicz. Witamy panią sympatycznie, która dzwoniła i tak powiedziała, prosimy o wręczenie, o przypięcie naszych tych, o właśnie, już przypinamy właśnie nasze plakietki. Cieszymy się, że Państwo do nas przybyliście. Jest to atrakcja nie tylko dla nas, ale także dla naszego miasta, powiatu. A powiem jeszcze, że przy okazji też zyska na tym klub Olimpijczyka Wysocko Wielki, bo też tam przyjadą. Witamy serdecznie w gronie Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. I tak naprawdę to teraz, zanim usiądziemy i sobie pogadamy, a potem poćwiczymy, to proszę, aby pani Maria powiedziała, co to są za zajęcia, żeby Państwo wiedzieli, gdzie my jesteśmy.
Zajęcia pod hasłem zdrowy styl życia, kształtowanie sylwetki. Kształtowanie sylwetki wiadomo, że będzie, jak będziemy prowadzić zdrowy styl życia, czyli dobrze się odżywiać, zażywać dużo ruchu, prawidłowo walczyć ze stresem, no i pijemy dużo wody. Kształtowanie sylwetki to jedna z sekcji przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Mamy 5, a właściwie w tym roku już 6 grup ćwiczących razem w tym całym gremium jest 106 osób. Zajęcia są codziennie dla jednej grupy, a dzisiaj dodatkowe zajęcia z mistrzem olimpijskim. No to już jest super dla kształtowania sylwetki. I to jest grupa, która właściwie dzisiaj nie ma żadnych zajęć takich, są wolni po prostu, bo my oprócz tego, że chodzimy na zajęcia Uniwersytetu Trzeciego Wieku, to mamy jeszcze swoje obowiązki rodzinne, zawodowe, w stosunku do wnuków, rodziców, pracy zawodowej. I ci, którzy akurat dzisiaj byli wolni, to w tych zajęciach uczestniczą. Jest nas chyba około 60 osób. No dosyć duża grupa. Co robimy na kształtowaniu sylwetki? No przede wszystkim ruch, ale ten ruch ma różne formy przybiera. My tutaj już trochę ćwiczyliśmy taką jogę dance z elementami jogi, z elementami aerobiku, kiedy trochę bardziej intensywne ćwiczenia są, bo widzimy, że jesteśmy w różnym wieku i różne nasze możliwości są fizyczne i kondycyjne. Także robimy co możemy, żeby się nie zestarzeć albo się zestarzeć jak najpóźniej.
Żeby być w ciągłym ruchu, czyli żeby nasze stawy były sprawne, no a przy okazji jeszcze jesteśmy radosne i uśmiechnięte. Dziękuję bardzo.
Ja króciutko. Nazywam się Kwiatkowska Agata i reprezentuję Fundację Zatrzymać Czas. Fundację, która jest organizatorem programu Bądź w olimpijskiej formie. Program ten jest współfinansowany przez Ministerstwo Sportu. Naszym patronem medialnym jest Głos Seniora, a twarzą i ambasadorem programu pan Władysław Kozakiewicz. I w tej chwili oddaję już głos i panią naszego gościa.
Witam serdecznie Was wszystkich, oczywiście pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, czy ja będę musiał ten mikrofon w ręku trzymać, dlatego że ja pracuję w szkole. Nauczyciel WF-u, hala jest duża, dzieci nie słyszą, trzeba głosem takim oto odpowiednim mówić, także uważam, że nie potrzeba.
No i już.
Mamy spokój. Oczywiście jest dużo łatwiej w taki sposób rozmawiać z Wami, bo jestem przez cały czas aktywny, nawet jak mówię. <laughs> Na początku nie wiem, nie widziałem dokładnie, jak będzie plan, czy najpierw poćwiczymy, czy później, ale widziałem, że ćwiczyliście tutaj już elegancko, gdzie podglądałem, może coś jeszcze się nauczę. Ale jak widzę, w tej chwili możemy sobie śmiało. Właśnie bardzo fajnie, że jest kawa, bo w trakcie ćwiczeń później będziemy też robić ćwiczenia, które ja cały czas namawiam. To są ćwiczenia jak ten projekt, bądź w olimpijskiej formie. Dlaczego w olimpijskiej? Kto mi może powiedzieć dlaczego? Ja wam powiem, już nie, bo po prostu ja kiedyś byłem na olimpiadzie. To jest dlatego, ale normalnie jest to, że bądź w formie olimpijskiej, dlatego że ja wam to przekazuję, olimpijczyk, ale tak to przez to jest tak ciekawiej. Każdy się później pyta, dlaczego w olimpijskiej? Przecież my nie startujemy gdzieś tam i faktycznie nie trzeba startować. Mówię, że lepiej nie, bo to jest ciężka praca i ja też już zakończyłem, nie wiem już ile lat temu i cieszę się z tego. Na początku mówię, ludzie się pytali, no co, przestałeś skakać, tego, no jak się czujesz? Ja mówię, świetnie. On mówi, dlaczego? Bo nie trenuję. No prosto. To nie jest to samo, co my w tej chwili robimy. W tej chwili się tak samo aktywnie ruszam i przez to cały czas jestem w jakiejś takiej formie, która pozwala mi normalnie żyć, a w dodatku strasznie jestem szczęśliwy z tego, że właśnie w taki sposób mogę sobie żyć. Mimo tego, że Ten trening to nie był taki łatwy, ale co ja będę mówił, każdy z was też pracował i wie, że i tam, i tu, i gdzieś tam jeszcze boli. Już tego nie można zrobić co wcześniej, ale staram, ja się tak samo jak ja się staram, tak przypuszczam, że wy się też staracie, żeby to, co ciężko nam idzie, jeszcze dalej próbować, a może jeszcze potrafię, jeszcze mogę, jeszcze zrobię. Ja mówię, no zakładać, zawieszać firanki. Najgorsza rzecz, nie lubię jak choroba, no ale no kto nie lubi, nie? Znaczy kto lubi w ogóle, no. Ja później, ale to trzeba, no tych ileś tam 200 żabek trzeba przy... Człowiek musi wejść na krzesło, drabina nie zawsze jest tam gdzieś pod ręką. Kiedyś to człowiek podskakiwał i zakładał, teraz już muszę... Teraz ja też stoję na tym krześle, żona patrzy, spadnie, nie spadnie, kto to wie. No i tak jest, takie jest życie normalne. No i wymyśliłem, znaczy w sumie nie wymyśliłem, tylko dlatego, że my prowadzimy rehabilitację z moją żoną, moja żona jest właścicielką tej rehabilitacji, ja jestem tylko pracownikiem. No tak jest, ale każdy przychodzi, o, szef przyszedł, <laughs> szef, to od czasu do czasu, ale ja mam grupy właśnie seniorowskie, ja lubię takie grupy i przez wiele, wiele lat sobie spokojnie ćwiczymy i ci ludzie przychodzą faktycznie systematycznie już od 25 lat i są ludzie, którzy od tamtego czasu są w tej grupie, pomyśl 25 lat temu i one są, przepraszam, że mówię, one właśnie w taki sposób to jest. Większość kobiet, także czasem się jakiś rodzynek złapie, ale przeważnie kobiety i one są takie same od tamtego czasu. No tak to wygląda. No i ten projekt kiedyś zacząłem słyszeć, że w Polsce się to zaczyna ruszać. Są uniwersytety trzeciego wieku i zacząłem myśleć, co tu zrobić, żeby z nimi zacząć współpracować. Współpracować na takiej zasadzie, jak im podpowiedzieć coś. No bo wiadomo, ja mieszkam już od 30 lat w Niemczech. Tam mieszkam, a tutaj mnie ciągle widzicie i tak, i tak. I dlatego stamtąd ściągam jakieś możliwości, żeby podpowiedzieć też również w Polsce. Ale tak nie wyjdę na ulicę i powiem, tu jestem, chodźcie, będziemy ćwiczyć. Przecież jak, nie musiałbym do was gdzieś tam dotrzeć. No i właśnie złożyłem taki projekt, który o dziwo dostałem. Nie jest to łatwo, bo ludzi, którzy coś takiego chcą robić, chcą jakiś tam projekt robić, jest bardzo dużo, są to pieniądze też unijne. No i akurat spodobało się to ludziom, że, znaczy tym, którzy decydują, że jest to nowa jakaś wersja ćwiczeń, nowa wersja, wszyscy wiemy, że to tak jest, ale ja mówię, że albo mówię, że to jest ćwiczenia dla leniwych, Proszę nie brać tego <laughs> dosłownie, ale są tacy właśnie ci, których tutaj nie ma. To są właśnie ci leniwi. Też mogą ćwiczyć, albo dla tych, kto są aktywni, tylko nie muszą biegać. To ja na przykład mówię zawsze, proszę nie biegać. To jest pierwsza rzecz, na pewno ktoś może jeszcze z was biega, ale nie przypuszczam. Oczywiście, proszę bardzo, to nie jest ten problem w ogóle, ale ja uważam tak, ja mam ten problem w życiu, to samo, że ja przestałem od 2 lat biegać, całkowicie, nie biegam, ja chodzę. Chodzę sobie szybciej, wolniej, ale chodzę. I widzę, że ja mam dużo więcej satysfakcji z tego, co robię, a kolana przestały boleć. Kiedyś, człowiek musi biegać, teraz krzyczą wszyscy, biega, Polska biega. Niech się biega Polska, ja nie. No bo ja mówię, że ja jestem za siebie odpowiedzialny. Jak ja na przykład przebiegnę gdzieś tam, to na następny tydzień czasu mam problemy z zestawami skokowymi, kolanowymi, biodrowymi na razie jeszcze nie mam, ale bark, wiadomo, jak biegniemy te ręce przez te... Zobaczcie, jak biegamy sobie tam pół godziny, mamy kilka tysięcy kroków. I za każdym razem jest to obciążenie na staw skokowy, staw kolanowy, biodrowy. To bez sensu, po co? Ale można też kijki maszerować, albo na przykład ja mówię, że takie manszety na półkilogramowe samemu można zrobić z ryżu, ale nie warto trzymać w dłoniach, tylko jakoś przyczepić sobie na nadgarstki. Zamiast tych kijków bardzo często widzę, jak u nas też my chodzimy z kijkami, ale w jedną stronę idziemy, wszyscy idą z kijkami, a z powrotem wszyscy pod pachą, bo przeszkadzają. A dyskutować przeszkadzają, bo możemy sobie w trakcie maszerowania też rozmawiać. I te manszety to jest to samo, jak myślimy na pół kilo na nadgarstku, cały czas tą ręką machamy, to tutaj ten bark się wzmacnia. Tak jest normalny trening. No i tak to wyszło. No i zacząłem, w tym projekcie zacząłem jeździć po kraju i zobaczyłem, im więcej, to już jest trzeci rok, że coraz więcej się ludzi właśnie zbiera tych aktywnych, którzy chcą dla siebie coś zrobić. Nie mówię, że to przez moją osobę, ale ja próbuję im wytłumaczyć dlaczego. Dlaczego to jest dobre. Bo bardzo często wy wiecie, oczywiście, a ci, którzy nie wiedzą, którzy na przykład mówicie do kogoś, tak człowiek patrzy, a co on zwariował, nie? Albo jak widzimy, kobiety właśnie są bardziej aktywne, rozumieją to bardziej, a ten sąsiad w klatce patrzy, zwariowała baba. No poszła na spacer, albo poszła poćwiczyć, nie? Później my wracamy do domu, schodki sobie do góry sobie wchodzimy, a on lezie tam do góry. Właśnie w taki sposób. Wtedy my się śmiejemy, że śmiał się z tego, nie? On poszedł sobie na piwo i nie może wejść do góry. To są właśnie te różnice. Albo ćwiczysz, albo nie ćwiczysz. No i taka jest ta zasada i to, że właśnie robimy to wspólnie z moją żoną. Tak samo Tak samo chcę wam to poopowiadać. Jak teraz śmiało tą kartkę, no moja żona, oczywiście jak ja wyjeżdżam, to ona prowadzi grupę, właśnie skończyła teraz grupę, czytałem z nią, teraz jedzie na wizyty domowe. Właśnie też są, bo to są ludzie, którzy leżą już w łóżkach i trzeba je też ruszać, poruszać, poćwiczyć. No. I ona z tymi moimi pacjentami, można powiedzieć, moimi sportowcami, którzy tam są, tak samo się znam już wielu lat i oni mówią, o pani mąż to taki olimpijczyk, nie? Ona tak mówi, co? Ten stary dziad? Mówi, kurczę, to wiecie, jak on wygląda, jak on wstaje rano? Nie mówi o twarzy, bo tu jestem zawsze przystojny. No i nie, oczywiście mówi tak, leżę w łóżku i podgląda, bo się zaczyna, bo ja dużo wcześniej wstaję, bo muszę z psami wyjść na spacer, no i później do szkoły, bo jestem nauczycielem WF-u jeszcze parę lat muszę popracować, muszę, chcę, ale nie mogę. No i tak mówi, podglądam go, a on tak leży w łóżku, idzie. Akurat sypialnia to naprzeciwko łazienka, idzie do tej łazienki. Doszedł do tej łazienki, tak widzę, zamknął drzwi, nie wiem co robi. No ja w tej łazience stoję. Tej umywalki zaczynam wstawać normalnie na palce, to co byście też robili i robicie na pewno też. Wstajemy na początku, to jest ta rozgrzewka poranna. Kiedyś się otwierało okno i no jestem, no i żyję. Teraz spokojnie, żeby czegoś nie naruszyć. No i wstaję właśnie na te palce. No i tak to jest pierwsze, później następna rzecz, to co robię, to trzymam się tej umywalki, żeby się nie przewrócić jeszcze i zaczynam robić te ćwierć przysiady bardzo prosto na dół do góry, to dzisiaj też widziałem. Widziałem, pani też pokazuje. Robimy sobie te ćwierć, ale trzymam się cały czas tej umywalki, no teraz już tak ładnie to wyglądało, to ja potrafię bez umywalki. A no i ćwiczę. Następnie znowu zrobiłem tam 15, 20, wszystko jedno. No nareszcie już widzę siebie w tym lustrze. Coś tam się robię, albo się myję, albo następna rzecz, staję sobie i krążę barkami. Krążę tymi barkami, żeby one się też rozruszały, bo tak samo, to jest to samo co noc. Noc śpimy, nie ruszamy się, no to nogami tam przebiera w tym. To rano staje się, te kości są za stałe. Najnormalniej w świecie trzeba je pomalować, to rozruszać. No i tak to się rozpoczyna. Ale właśnie chciałem powiedzieć, i teraz siedząc z paną Martą przy stole i robią świetne, śliczne oczka, też można sobie popatrzeć, jak jeżeli kładziemy dłonie na głowę z tyłu i ciśniemy tę głowę do przodu, zobaczcie, mięśnie karku, prawda, napinają się i znowu te 20 sekund trzymając.